Dziś kręciliśmy scenę, która się odbywała dokładnie trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Żywcem przeniesiony jest to stenogram z przesłuchania Lecha Wałęsy. To znaczy, było takie spotkanie, czy nie było? Scena długa, ośmiostronicowa, ośmiominutowa. Realizujemy te sceny w ten sposób, że ustawiamy kamerę i w pełnym longu ciągniemy ujęcie od początku do końca. Mam przyjemność grać Nawiślaka, czyli oficera przesłuchującego Wałęsę.
Co pan ostatnio narozrabiał?
Człowieka, który miał spowodować, że nasz bohater złamie się i ulegnie siłom władzy ludowej.
Że jako człowiek wolny mam prawo spotykać się z kim chcę i robić to, co chcę.
To jest dyskusyjna sprawa.
Dla tych, którzy pamiętają ten czas, to będzie chwila refleksji i wspomnień, które nie zawsze pewnie będą miłe. Jaka jest pana odpowiedź?
Zgodnie z artykułem odmawiam odpowiedzi.